Ameryka po polsku dzisiaj w kolejnym spotkaniu z Iwoną Sikorski. Witaj, Iwono, miło Cię widzieć.
Dzień dobry, witam.
Iwona Sikorski, pedagog specjalny, osoba, która w tych czasach kryzysu ogólnoświatowego, ale też takiego małego, choć dla niektórych mogą być one duże, naszego domowego, z racji tego, że jesteśmy, no, zaczniemy drugi tydzień właśnie tej izolacji, doradza nam, jak sobie poradzić z samotnością, samodzielnością, jak sobie poradzić pod jednym dachem z dziećmi, o tym rozmawiałyśmy, ale jak sobie poradzić z samym sobą, to też jest temat do dyskusji, prawda?
Tak, i to jest dość trudne, jak właśnie przeżyć tę izolację i samotność. Mówimy, zaczynamy drugi tydzień, ja zaczynam już trzeci, ponieważ pracowałam z małymi dziećmi i nas odwołano z pracy o tydzień wcześniej, żeby nas nie zarażać, żeby nie rozprzestrzeniać wirusa. Psychologowie od dawna robili badania na temat, jak ludzie sobie radzą z samotnością, jak izolacja wpływa na nasze zachowanie, na naszą psychikę. Bardzo dobrą grupą do obserwacji, nieliczną wprawdzie, była grupa astronautów. I jeden z takich panów, pan Scott Kelly, wypowiadał się niedawno, właśnie widziałam go na internecie, mówił o tym właśnie, jak oni podczas bardzo długich, to nie są tygodnie, to są miesiące, podczas bardzo długich miesięcy izolacji radzą sobie z tym problemem. Przede wszystkim plan dnia. Mówiliśmy to o dzieciach, ale on twierdzi też, że jest bardzo ważne mieć rutynę. Wstawać o odpowiedniej, o takiej samej porze, śniadanie, posiłki, to jest bardzo ważne, żeby zachować tę rutynę, zachować ten plan, żeby robić codziennie to samo, żeby mieć poczucie tej codzienności, tej zwyczajności swojego życia, pomimo że to życie tak bardzo się zmieniło. Druga bardzo ważna rzecz, plan to nie wszystko, trzeba sobie ten dzień jakoś zająć. No i zajmujemy się w różny sposób, ja też słyszę, i rozmowy ze znajomymi, i opowieści różnych osób, sprzątanie jest bardzo, organizacja domu, organizacja pracy, gotowanie, bardzo dużo osób gotuje, zajmuje się wypiekami. To jest może troszeczkę, no nie wiem, czy radzę wszystkim wypieki, chociaż muszę powiedzieć, że spędzam teraz ten czas z moim synem, który wrócił z college. Jego młodzież też się izoluje, ale jego koleżanki właśnie robią sobie jakieś zabawy, pieką ciasteczka, wymyślają przepisy i od czasu do czasu rozlega się dzwonek u drzwi, otwieramy i pod drzwiami <laughs> stoi talerz pełen ciastek innych wypieków.
Więc jak zająć się właśnie, mieć jakieś zajęcia konkretne w ciągu dnia, ale nie tylko praca, nie tylko te porządki. Bardzo ważny jest też odpoczynek, zrobić sobie parę minut dla siebie, wyjść przede wszystkim też na zewnątrz. Ruch fizyczny jest bardzo ważny, jak mówiliśmy, przyroda wspaniale wpływa na kojenie naszych nerwów i uspokojenie umysłu. Inną jeszcze bardzo ważną rzeczą, którą ten astronauta podkreśla, higiena. Higiena osobista. I to już nie chodzi o mycie, to prawda, ale rano naprawdę oporządzić się, ubrać, makijaż, uczesać. Ktoś by może zapytał, po co przecież i tak nas nikt nie widzi. No, nie zgodzę się z tym, my siebie widzimy. Spoglądamy czasem w lustro, to jak wyglądam, to jak siebie postrzegam, ma ogromny wpływ na moje samopoczucie, prawda? Jeżeli widzę, że całkiem dobrze wyglądam, jeżeli akceptuję siebie, jest mi dużo łatwiej ze samą sobą, jest mi nawet łatwiej znieść tę samotność. Następną rzeczą, o której się mówi, będzie też obcowanie z innymi ludźmi. A więc tak, że jesteśmy zamknięci w czterech ścianach, tak dużo jest ludzi samotnych, nie oznacza, że musimy samotnie, bez obecności innych ludzi w naszym życiu spędzać ten czas. Rozmowy telefoniczne, rozmowy internetowe, rozmowy, prawda, FaceTime. Ja myślę, że już wiele osób to odkryło. Szczerze mówiąc, znajomi, niektórzy moi znajomi, z którymi się nawet tak nie przyjaźniłam, nagle okazało się, że są fantastycznymi kumplami do rozmowy. Więc nie ma dnia, żebym z kimś nie rozmawiała na przeróżne tematy. Nie rozmawiamy o wirusie. Rozmawiamy o przeczytanych książkach, o obejrzanych filmach, o jakichś tam planach, wycieczkach, które kiedyś wreszcie będziemy robić, znowu wyjdziemy z tych domów. Więc nie zamknąć się tylko ze samym sobą, nie sprzątać w tych szufladach i nie myć podłóg przez cały Boży dzień. Znaleźć ten czas też dla innych. Ważna rzecz, wychodzenie na zewnątrz. Spacer, rower, bieganie, spacer z psem, cokolwiek, żeby trochę zaczerpnąć świeżego powietrza, wyjść z tych ścian czterego domu, bo to jednak bardzo męczy. Ja ciągle tak myślę. Inną bardzo ważną rzeczą, właściwie o której niedawno zaczęłam myśleć, która mnie troszeczkę, szczerze mówiąc, przygnębia. W wielu rodzinach, już teraz nie mówimy o samotnych ludziach zamkniętych w domu, ale w wielu rodzinach mamy problemy z przemocą. Przemocą słowną, fizyczną, emocjonalną. Myślę, że to jest szalenie trudne, jak spędzić w domu czas z osobą, która stała się w którymś momencie naszej drogi, najbliższą osobą, która się stała naszej drogi.
Iwono, nawiązujesz do tego astronauty, który się wypowiadał. Ja widziałam z kolei jakiś taki nagłówek w jednej z gazet, że po tych naszych doświadczeniach kwarantanny jedno jest pewne, na misję na Marsa się nie nadajemy jako społeczeństwo. Nie wiem, czy to ma jakieś odzwierciedlenie w tym, ale wydaje mi się, że tak jest, bo to zupełnie inne doświadczenie.
Jako społeczeństwo się chyba nie nadajemy, ale wydaje mi się, że jako społeczeństwo na tę misję na Księżyc nie będziemy zaproszeni. Także chyba ważną rzeczą jest, żeby zdać sobie sprawę, tak naprawdę to wszystko przecież minie. Bądźmy nastawieni pozytywnie, to minie. Jest to tylko okres przejściowy, trudny do zniesienia, ale nadal, ponieważ jesteśmy teraz w takiej sytuacji, zamknięci w domach ze swoimi bliskimi, rozejrzyjmy się dookoła, doceńmy to, co mamy, spędźmy razem ten czas. Bertolt Brecht kiedyś gdzieś napisał, uczmy się patrzeć, a nie gapić. Więc popatrzmy dookoła siebie, zobaczmy, co my mamy dookoła siebie i cieszmy się na razie tym, bo takie okazje się podejrzewam, że następnym razem nie pojawią tak szybko. Znów wrócimy do pracy, znów będziemy zaganiani, znów będziemy narzekać na brak czasu na zwykłe podstawowe prace, więc uśmiechnijmy się. Po słońcu, po deszczu, aha, zawsze przychodzi słońce.
I tym optymistycznym akcentem skończymy spotkanie na dzisiaj. Bardzo dziękuję. Iwona Sikorski była gościem Ameryki po polsku. Dziękuję bardzo.
Dziękuję.